17 kwietnia, Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny. Dobra wiadomość dla wałbrzyskich kierowców. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zamierza dokończyć budowę zachodniej obwodnicy Wałbrzycha.
Zachodnia obwodnica Wałbrzycha to długo oczekiwana przez wszystkich kierowców inwestycja. Jej budowa została wstrzymana niespełna 10 lat temu. Teraz pojawiła się możliwość jej dokończenia.
To jest inwestycja Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, więc dostałem dzisiaj informację, że została już podpisane wszelkiego rodzaju finansowanie, jest finansowanie i zatwierdzone i będziemy gościli tutaj we wtorek panią dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad u pana prezydenta i będziemy omawiali już szczegóły wejścia, bo tam w grę wchodzi przesiedlenie mieszkańców, tam w grę wchodzi wykup nieruchomości i przygotowanie tego całego pasa drogowego.
Obwodnica znacząco odciążyłaby ruch na krajowej drodze nr 35 przebiegającej przez Wałbrzych. Więcej szczegółów na temat tej inwestycji poznamy przy okazji wizyty przedstawicieli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w przyszłym tygodniu.
Pozostajemy przy temacie dróg na terenie Wałbrzycha. Obecnie prowadzonych jest kilka ważnych inwestycji mających na celu poprawienie jakości wałbrzyskich dróg.
Jedną z ważniejszych inwestycji jest remont ulicy Świdnickiej prowadzony przez Dolnośląską Służbę Dróg i Kolei. Droga będzie remontowana etapowo na kilku odcinkach, a docelowo remont objąć ma całą ulicę Świdnicką od skrzyżowania z ulicą Noworudzką aż do ulicy Niepodległości.
Została już podpisana umowa z wykonawcą tam na kanalizację deszczową. W momencie, gdy zrobimy kanalizację deszczową, TSDIK wejdzie z frezowaniem, z wykonaniem nawierzchni. Tauron już rozpoczyna też oczywiście na nasze zlecenie wymianę oświetlenia.
Remont ulicy Świdnickiej powinien zakończyć się jeszcze w tym roku. Bogusław Rogiński zapewnia, że droga nie zostanie zamknięta, lecz mogą pojawić się utrudnienia w ruchu podczas prac na pojedynczych pasach ruchu. Kolejną ważną inwestycją drogową w mieście jest remont ulicy Broniewskiego na Piaskowej Górze. Jest to odcinek długości 420 metrów od skrzyżowania z ulicą Wyszyńskiego do posesji przy ulicy Broniewskiego 35-43.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, natomiast wystąpił jeden problem, ponieważ okazało się, że również linie ciepłownicze są do wymiany i część Ciepłownia tych linii ciepłowniczych wymienia. Natomiast na tym etapie no, jeszcze nie mamy zagrożenia, że nie skończymy.
Na czas przebudowy na Piaskowej Górze wprowadzono nową organizację ruchu. W niektórych miejscach wprowadzono ruch dwukierunkowy. Dotyczy to ulicy Krasińskiego, Obrońców Westerplatte i fragmencie ulicy Piętnastolecia od skrzyżowania z ulicą Mieszka I do skrzyżowania z ulicą Tysiąclecia. Jednocześnie na tych ulicach wprowadzony został zakaz zatrzymywania się, tak by parkujące samochody nie tamowały ruchu. Planowany termin zakończenia prac to 15 lipca tego roku. Niedawno ruszył także remont ulicy Mikołaja Kopernika znajdującej się za Urzędem Miejskim. Częściowo została już przywrócona pierwotna organizacja ruchu i możliwy jest wjazd od strony Alei Wyzwolenia. Jednak ulicą Kopernika nie dojedziemy na Plac Magistracki, ponieważ jej górny odcinek jest obecnie remontowany. Aby dotrzeć w okolice ratusza, należy skręcić w ulicę Buczka, a następnie Słowackiego.
Niestety na wszelkiego rodzaju takich inwestycjach to mamy do czynienia z tym, co jest pod drogą, czego mieszkańcy nie widzą później, a chodzi o to, że jeżeli już robimy drogę, to żeby wszystkie sieci wymienić. I tutaj jest teraz, powiedzmy, gazownia, która musiała wymienić dwa przyłącza. Ja mam informację, że to też już jest, że tak powiem, na etapie zakończenia.
Przy ulicy Kopernika remontu doczekają się także schody wzdłuż Teatru Lalki i Aktora. W tym miejscu zostanie również zainstalowana kamera miejskiego monitoringu. Inwestycja jest częścią rewitalizacji Śródmieścia, dlatego w ramach prac naprawiony zostanie także zabytkowy mur oporowy, który groził zawaleniem, oraz ogrodzenie przy szkole podstawowej nr 28. Bogusław Rogiński zapowiada, że na terenie Wałbrzycha wkrótce rozpoczną się kolejne prace drogowe. Sygnalizacji świetlnej doczeka się skrzyżowanie ulic Wieniawskiego, Gagarina i Alei Podwale oraz skrzyżowanie ulic Świdnickiej, 11 listopada, Noworudzkiej i Strzegomskiej. Planowany jest także remont ulicy 11 listopada od Placu Górnika aż do skrzyżowania przy dworcu Wałbrzych Miasto. Podczas realizacji tego materiału trwało rozstrzygnięcie przetargu na dokończenie drugiego pasa ruchu na ulicy Uczniowskiej.
Zgodnie z nowymi przepisami wchodzącymi w życie od połowy maja zaostrzają się kary dla kierowców łamiących przepisy ruchu drogowego. Punkty karne będą przyznawane m.in. za rozmowę przez telefon w czasie jazdy, parkowanie w miejscu dla niepełnosprawnych oraz niezatrzymywanie się na znaku stop.
Zaostrzenie przepisów ma na celu poprawę bezpieczeństwa na polskich drogach. Po wprowadzeniu zmian na liście wykroczeń punkty karne przyznawane będą za parkowanie na miejscu dla niepełnosprawnych, ciągnięcie za pojazdem osób na nartach, sankach lub wrotkach lub wjazd na skrzyżowanie bez wcześniejszego upewnienia się o miejscu do kontynuowania jazdy.
Za przewożenie dzieci bez właściwych fotelików możemy dostać 6 punktów karnych i 150 zł grzywnych. Taką istotną zmianą jest również parkowanie na miejscach dla osób niepełnosprawnych. I tutaj Można dostać za to 5 punktów karnych i nawet 500 zł grzywny. Bardzo często również spotykamy się z wyprzedzaniem na pasach, na przejściach dla pieszych. Jest to w tej chwili karane 10 punktami karnymi i mandatem do 200 zł.
Jazda ze zbyt dużą liczbą pasażerów może skończyć się dla kierowcy nawet 10 punktami karnymi, po jednym za każdego pasażera przewożonego w niewłaściwy sposób. Od 1 do 2 punktów karnych grozi w przypadku przewożenia osób samochodem ciężarowym poza kabiną kierowcy i przewożenia osób w przyczepie. Otrzymaniem punktów karnych może skończyć się także blokowanie lewego pasa ruchu.
Za to również przewidziane są punkty karne i mandat, to jest 2 punkty karne i nawet do 500 zł. Chodzi o to, że kierowcy obowiązani są poruszać się prawym pasem. Lewy pas służy do wyprzedzania samochodów jadących wolniej. I dlatego staramy się nie jechać lewym pasem, jeżeli jest taka oczywiście możliwość.
Za rozmowę przez telefon komórkowy w czasie jazdy będzie grozić 5 punktów karnych. Policja radzi kierowcom zaopatrzyć się w zestaw głośno mówiący.
Kiedyś zestawy głośno mówiące były produkowane troszeczkę inne, nie było słuchawek z połączeniem Bluetooth, ale w tej chwili jest to uważane jako zestaw głośno mówiący i przez taką słuchawkę możemy rozmawiać. I dlatego kierowcy, którzy jadą w dalszą trasę lub spodziewają się telefonu, powinni w takie coś być wyposażeni.
W ciągu roku kierowca może uzbierać maksymalnie 24 punkty karne. Jeśli przekroczy limit, jest kierowany na ponowny egzamin. Kierowca, który ma prawo jazdy krócej niż rok, może mieć tylko 20 punktów. Jeśli przekroczy tę liczbę, odbierane jest mu prawo jazdy i musi udać się ponownie na kurs nauki jazdy.
W Szkole Podstawowej nr 5 w Wałbrzychu trwa 10. edycja Tygodnia Kultury Brytyjskiej. W jubileuszowej imprezie nie brakuje konkursów i wystaw związanych z kulturą krajów anglojęzycznych.
Na pomysł wpadli nauczyciele języka angielskiego ze szkoły na Podgórzu. 10 lat temu stwierdzili, że dzieci uczą się języka angielskiego, który wyparł inne języki, niemiecki i francuski, zatem będą poznawać kulturę Wielkiej Brytanii i krajów anglojęzycznych. Odtąd każdego roku opracowywany jest szczegółowy program tygodnia.
Między innymi poznaliśmy obrzędy, zwyczaje Anglików i nie tylko. Poznajemy państwa anglojęzyczne. Dzieci przedstawiają spektakle teatralne w języku angielskim. W tym roku przygotowali Smoka Wawelskiego. Jak również w dniu dzisiejszym odbył się konkurs, festiwal piosenki angielskiej.
Co roku planowane są też konkursy międzyszkolne i organizowane wystawy. Są także konkursy szkolne, klasowe i drużynowe.
Corocznie też jesteśmy organizatorami powiatowego konkursu Wiedzowego o Wielkiej Brytanii, krajach anglojęzycznych. W tym roku przybędzie do naszej szkoły w czwartek 11 szkół. Uczestnicy będą brać udział w dwóch konkursach, konkursie literackim, konkursie wiedzowym. Będą oglądać spektakl teatralny przygotowany przez naszych uczniów.
Podoba mi się bardzo, naprawdę. Gram po lekcjach zawsze w piłkę gram, a teraz tu mamy przedstawienie. Konkursy różne są, no, także super.
No, podobają mi się ogółem Wielka Brytania. No bo jest tam ładnie, dużo można się dowiedzieć, jest tam dużo różnych ludzi.
Główną atrakcją tegorocznego tygodnia jest przyjazd Kevina Eastona, rodowitego Brytyjczyka, mieszkańca Londynu, który będzie rozmawiał z uczniami i uczestnikami spotkań. Poza tradycyjnymi stałymi punktami z okazji jubileuszu przewidziano też zupełnie nowe.
Pomysłem jednym, pierwszym, który został zrealizowany już w piątek, był teleturniej 1 z 9, na zasadzie, znaczy inspirowane było to teleturniejem 1 z 10, w którym uczniowie indywidualnie wykazywali się wiedzą na temat krajów anglojęzycznych. Mamy dodatkowo w tym roku wystawę, która obejmuje zdjęcia z poprzednich edycji. Mamy dodatkowo zorganizowany turniej piłki nożnej. Wiadomo, Wielka Brytania dzieli się na Anglię, Szkocję, Walię, Irlandię Północną. Każda z tych drużyn, każda z tych krajów ma swoją drużynę. Dlatego właśnie wymyśliłem, żeby chłopcy sobie zagrali w piłkę. Udało się to i wczoraj już po pierwszym dniu, pierwszy dzień turnieju się odbył.
Jest też konkurs piosenek oraz konkurs o tytuł mistrza słówek angielskich sprawdzający pamięć uczniów i kilka dodatkowych imprez. Na Dzień Flagi Brytyjskiej i Dzień Brytyjczyka uczniowie się przebierali.
Kancelaria adwokacka Andrzeja Łebka znalazła się na drugim miejscu na Dolnym Śląsku i w województwie lubuskim i 39. w Polsce według rankingu przeprowadzonego przez Rzeczpospolitą.
Tak wysoka pozycja mobilizuje, ale zdaniem mecenasa Łebka nie chodzi tu o rywalizację, a o ludzi.
Obsługujemy rzeczywiście ludzi, którzy mają wypadki komunikacyjne i tym się specjalizuje kancelaria. Niemniej jednak prowadzimy inne sprawy i zadowoleni jesteśmy, że niezależny jakby podmiot tak nas ocenił.
W tegorocznym rankingu przeprowadzonym przez Rzeczpospolitą Kancelaria Adwokacka Andrzeja Łebka znalazła się na drugim miejscu na Dolnym Śląsku i województwie lubuskim oraz 39. w Polsce. Jest to awans o jedno miejsce w rankingu regionalnym i o 5 miejsc w rankingu ogólnopolskim. Ranking Rzeczpospolitej to przede wszystkim wielkość firmy, obroty i wiele innych czynników, które mają wpływ na zajmowane przez daną firmę miejsce. Na sukces firmy zapracowało też wielu pracowników.
Jestem pracodawcą około 80 adwokatów, radców prawnych, aplikantów.
No i to już tak co najmniej od roku. No powiem jeszcze dodatkowo, że to jest kolejny ranking, jest to stały rozwój kancelarii.
Pomimo awansu w rankingu Andrzej Łebek zapowiada, że nie będzie specjalnie zabiegał o pierwsze miejsce w przyszłym roku. Kancelaria będzie pracować normalnie, starając się spełniać oczekiwania swoich klientów.
Nasza firma nie jest nastawiona na to, żeby uczestniczyć w rankingach i to nie jest jej głównym celem, to jest tylko wynik jakiejś tam pracy. Nie sądzę, żeby to było celem, żeby zdobyć pierwszą pozycję na Dolnym Śląsku. Myślę, że moi wspólnicy i ja nigdy do tego aż tak nie będziemy przywiązywać istotnej wagi.
Dla mecenasa Łebka miejsce, jakie firma zajęła w rankingu Rzeczpospolitej, to informacja, która przynosi obraz tego, jak firma wygląda na tle innych kancelarii.
W serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie 17:15.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.